Siemanko wszystkim. Właśnie byłem powitać olimpijczyka. All right, Michael. No, go ahead. Właśnie byłem przywitać olimpijczyka, paraolimpijczyka. Mieszkał u mnie na ulicy. Pogoda jest tragiczna, ale dobra, dobra, uciekam, uciekam, uciekam. Z drogi, leje, ale warto było. Chłop naprawdę odwalił kawał dobrej roboty na olimpiadzie w Tokio i szacun mu za to, że mimo niepełnosprawności ma jakąś tam pasję i ma w tym wyniki. Także pozdrawiam was wszystkich. Trzymajcie się, hej.